Instytut Metali Nieżelaznych to główny ośrodek badawczo-rozwojowy polskiego przemysłu metali nieżelaznych. Misją Instytutu jest wspieranie i stymulowanie rozwoju branży, obejmującej głównie nasz kombinat miedziowy Polska Miedź, lecz także szereg zakładów hutniczych i przetwórczych, w tym małych i średnich przedsiębiorstw. W naszej działalności niezwykle istotną sprawą są sprawy związane z ochroną środowiska, z automatyzacją procesów i urządzeń. Jesteśmy wprawdzie instytutem państwowym, ale z budżetu państwa pozyskujemy nie więcej jak dwadzieścia procent funduszy. Pozostałą część pozyskujemy z rynku. Oprócz działalności badawczej zajmujemy się również działalnością unikalnych maszyn i urządzeń. Przykładem są tu maszyny flotacyjne, które instalujemy w kombinacie miedziowym Polska Miedź, w górnictwie polskim, a także zagranicznym. Przykład eksport tych maszyn do Chin.
Flotacja jest metodą pozyskiwania z ubogich surowców kopalnych produktów handlowych. Z rud miedzi koncentratów dla hut, z węgla produktu dla koksowni.
Nasze technologie i wyroby są w pełni konkurencyjne na rynku międzynarodowym, spełniając rygory ochrony środowiska, ekologiczności, a przede wszystkim konkurencyjne ze względów ekonomicznych. Współpraca z przedsiębiorstwami, z przemysłem, z biznesem jest gwarantem rozwoju, dalszego rozwoju Instytutu.